Więc w nocy, w nocy widzieliście, jak coś się nam zamemłało na całą śrubę, ale problem generalnie z tym, jak się coś zaplącze o śrubę i nawet chwilę popłyniesz na tej śrubie kręcącej się, to jest to, że między sail drive'em, czyli z tą przekładnią, a śrubą, i to zaraz pokażemy, um, zaczyna się wkręcać żyłka lub sznurek i tak dalej. I tam oczywiście robi się duże tarcie. Jak robi się duże tarcie, to się zaczyna spiekać i robi się po prostu normalnie uszczelka z plastiku. Więc trzeba to wszystko rozkręcić pod wodą i powyciągać cały ten spieczony plastik. My na szczęście żeśmy dosłownie tylko parę razy zakręcili śrubą, więc tutaj spieczenie widać tylko w kilku miejscach, a nic wielkiego. A tak normalnie to zachował się sznurek, więc łatwo go było wyciągnąć, bo kiedyś jak nam się wkręcił żagiel, to dopiero, <laughs> dopiero przy wyciągnięciu łódki żeśmy to zdjęli i się okazało, że mieliśmy taką piękną, elegancką, z, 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 zmieloną tą e, zdróweczko, zmieloną e, e, uszczelkę z, z, ze stopionego spinakera, nie?
Przepraszam. <laughs> Jezu. Wow.
No, także jest oczyszczone, nagrałem to, także zobaczycie, jak to się zrobiło i już nic nie zostało, ale musiałem rozkręcić e, anodę, żeby, żeby to pozdejmować. No, zrobione.
Czyli co, już wszystko gotowe?
Wszystko jest git.
Świetnie. Brawo.
Możemy pływać. Piątunia.
No, a teraz właśnie w ciągu dnia zobaczyliśmy właśnie jeszcze taką podobną bojkę, w którą właśnie w nocy się wplątaliśmy. O. Dokładnie tak to wygląda. W dzień oczywiście ją bardzo dobrze widać, ale w nocy, no w ogóle kto by pomyślał, że jest za nami. Tego tu w ogóle nikt z nas się nie spodziewał.
Jeszcze tu, w takim miejscu, nie?
Jeszcze tutaj, no tak.
Gdzie same jachty stoją.
Plusem jest to, że wkręciliśmy się, jak już staliśmy. To jest najważniejsze.
Kochani, dzisiaj z rana w tym spokoju skontaktowało się ze swoją największą frustracją.
Nieprawda, to w ogóle nie jest. To się nie nadaje.
O, no tak, no właśnie, właśnie ten, właśnie dokładnie jak to powiedziałem, to dokładnie to nastąpiło. Słuchajcie, mówiła o tym, nie powie, więc powiem ja. Za nią. Powiedziała, że jak edytuję, to ją szlak trafia w momencie, kiedy coś nagrywamy i co chwila chodzi ktoś i coś e, stuka, puka, brzęczy, trzepnie, zrzuci i po prostu jest tylko dziki huk w, tej, w tym mikrofonie.
Trzepnie, rzuci. To jest fatalny dźwięk i wy tego słuchacie, a ja mam mnóstwo pracy.
Słyszycie to? No.
No. Nie myślimy o tym, co przed nami, myślimy, co teraz. Czas na poli Ciechocinek. Kapitan pas cnoty przyłożył.
No ubrałem się, ubrałem się specjalnie dla was.
Żona, żona ubrała pas cnoty kapitanowi. Kochani, czy wy to widzicie? Stoimy. Jest cisza.
Ale przypuszczam, że będą dyskusje, że jest za krótki.
Nie, bardzo dobry jest.
No właśnie jestem w takim mruczącym nastroju.
No to dobra, od początku.
Przyznaję.
Jak się czujesz?
Czuję się cudownie. Jest taka pustka, cisza, spokój. Nie jestem telepany, szarpany, miotany, rzucany, obijany.
Jest niemal osiemdziesiąt decybeli od wody przewalającej się falami za rufą.
No tak, to było, bo najpłytowa jest najgorsza. Mm.
To jest po prostu jakiś... To wszystko jest, po prostu jest, koi moją duszę, moje serce i moje ciało. Mm, i mój umysł. Pytanie, jak ty się czujesz, bo cała dyskusja zaczęła się od tego, że siadłaś tutaj, był taki spokój, tak... I co teraz będziemy robić?
I co teraz? Co tutaj? Nie, bo patrzę na dach, od razu widzę, jaki jest brudny. Wszystko się lepi, klei, e, pranie w ogóle czeka. No jakby już mam zew. Tak naprawdę to chodzi o to, że przez siedem dni tak naprawdę zrobiliśmy może dwa tysiące kroków. <laughs> Nie mam aplikacji, nie jesteśmy aż, jesteśmy jednak boomersi dinozaury i powiem wam, nie mam tych aplikacji, które mówią o krokach, ale były takie dwa dni, że jak zastanowiłam się, ile kroków tego dnia zrobiliśmy, no to to były kroki maksymalnie dwa, trzy razy do łazienki przez kuchnię i to jeszcze, wiecie, w takim, takim krokiem du, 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 <laughs> bo generalnie bujało, więc powiem, naprawdę ilość była minimalna, więc mam, mam potrzebę teraz zrobienia tych, odrobienia tych kroków.
Ale, ale mam pewien komentarz co do tych kroków, bo to są najdłuższe kroki w naszym życiu, bo każdy krok jest wart ponad kilometr, bo w tym czasie zrobiliśmy dwa tysiące kroków i ponad dwa tysiące kilometrów.
No zaraz w ogóle idziemy zaraz sprawdzać e, loga i powiemy wam statystyki, bo na pewno na to czekacie, a my nie możemy się też doczekać, żeby w ogóle to wszystko podsumować.
No dobra, dobra. No dobra, dobra, ale nie nakręcajmy się, bo tu miało być spokojnie. I pic polega...
Już kofeinę wypiłam, sorry.
I pic po... O Jezu, już ci strzeliła?
<laughs> Już strzeliło.
No właśnie czuję, oddychaj głęboko, powoli i mów trzy razy wolniej. Ja jakoś nie mam tego, nawet jak wypiję kawę raz na ruski rok i to, to nie napędzam się tak okrutnie. E, natomiast Ania po prostu startuje jak motorówka nagle i...
Życie do przodu pogania, Ania.
No. Więc ona w momencie, kiedy powiedziała, no i co teraz, to ja powiedziałem, dzisiaj nie robimy nic. Jesteśmy w nicości. I będzie cudownie.
Dobrze, to jest.
Więc polecam wam bardzo, polecam wam bardzo, to jest bardzo takie naprawdę głębokie ćwiczenie, żeby sobie pobyć w byle jakości i w nicości i nic nie musieć.
Dobra, Rejsy na poli.
I po prostu stwierdzić, że mogę przez jeden dzień porobić nic, nie muszę zasługiwać na swoje życie, robiąc cokolwiek, a nic nie muszę i po prostu, a mogę wszystko, ale jestem po prostu wart bycia niczym, nikim i robienia niczego.
A mogę wszystko.
To jest hit. Było nam bardzo miło przyjechać tu do Le Marin, gdzie zawsze jakoś tak, nie wiem, traktowaliśmy to bardzo technicznie i tak dalej i, i, i może nie mieliśmy zbyt dobrych wspomnień. A teraz przyjechaliśmy chyba, nie wiem, czy może mogę powiedzieć to za nas dwoje, ale przyjechaliśmy z, przyjechaliśmy z największą przyjemnością do Le Marin właśnie na południe Martyniki, gdzie jest tak mocno marynistycznie i technicznie. Ale do czego zmierzam? Że to jest trochę jak z tymi zabawkami z dziećmi, że kiedyś regularnie chowaliśmy im zabawki i trzy miesiące później wyciągaliśmy te same i oni się cieszyli jak dzicy na nowe te zabawki. To my chyba mamy tak samo z tymi miejscami, z tym, że ten, nasza, ten nasz dom się rusza. Że jak się już gdzieś znudzimy, to płyniemy gdzie indziej I tam jest cudownie, bo jest znowu od nowa. Potem wracamy w to miejsce, gdzie byliśmy parę miesięcy wcześniej i się znowu zajebiście, jakby było od nowa. Wow, jak tu jest świetnie, nie?
Dlatego tak pływamy po tych samych miejscach przez tyle lat, bo to są takie trochę nasze miłe domy, ale to nie znaczy, że nie ruszamy dalej w przyszłym, przyszłym roku. Slow. Not.
To co, kochanie? Dziś byśmy się ruszyli, bo tutaj całą noc stoimy w jednym miejscu.
I nasza rakieta idzie niestety na śmietnik, pożarta przez rekina wielkiego.
Jakiś rekin giełdowy ją załatwił.
Jakiegoś, jakiegoś white sharka. Nie wiadomo co.
Nie no, coś tu pożarło, niemożliwe, że to ten...
Ślad zębów. Czy to jest rek? Czy to był rekin, Kuba? Jak oceniasz po tym śladzie zębów?
Rekin. Rekin albo coś większego trochę.
Co było?
Nie wiem.
To co, Julek? To był rekin?
Uważam, że raczej to był rekin, bo widać po zębach.
Mhm.
No bo idealna jakby wielkość do rekina i raczej to jest rekin jakiś, ale wielki.
Tak, raczej to rekin. I szczególnie, że to było w nocy.
Bo nigdy takich zębów nie widziałem.
No i to było w nocy, nie? Wszystko.
To był jakiś wielki.
Wielki rekin, wielki.
Rekin rakietojad.
Rakitojad. I poszli.
I got you,
Juluś tutaj rozpakowuje zmywarkę. A ja zobaczę, co na zewnątrz słychać.
you got me. We are two, too lucky. Emily, your name spells home. Since the day you were born, you have always known when I need you the most. Oh, oh, oh. My best friend got sent my own good fortune.
Tanecznie od rana.
You know you are my double flame whisper, my soulmate sister. You know you are.
Wreszcie, chłopaki. Wspaniale, wspaniale. Rozładujemy. Już stół gotowy, przygotowany.
Jest rozponka, bo życzyłaś sobie.
O, pięknie. To na jutro, bo już zrobiłam piękną tutaj, zobacz, sałatkę. Z... Zobacz, ile jeszcze zostało nam warzyw po rejsie. Tutaj jest szpinak, sałata, papryka, więc pycha.
No, nieźle. Mm.
Właśnie graliśmy tak głośną muzykę, że Julek się stresował, czy sąsiadów tutaj nie, nie przeszkadzamy, ale stoimy dlatego na końcu, a wiatr niesie muzykę do dołu.
No właśnie. Dokładnie, a głośniki używamy te tylne, a nie przednie.
No, dokładnie. Więc y, ja musiałam, ale się tak zgrzałam, tak tańczyłam tutaj, że się spociłam, po prostu jestem
Ale, ale nie ma wiatru.
Bardzo dobrze.
mokra.
Ale nie ma wiatru.
Ja widzę właśnie, że jakaś...
I stworzyłam świetną playlistę na medytację tańcem.
A jedzą. Wow! Ziemniak wchodzi. Jeszcze lepiej. O, jak kocham chrupiące bagietki.
Chrupiąca, że po prostu szok.
Gdzieś rzuciło cię dzieci? Tu słodkości. Mm, uuu, chciałam takiego, ojej, chciałam takiego.
Taki jak chciałaś. Proszę.
Dziękuję. Pokaż, chrupiący.
Z serduszkiem od, od wnuczka.
I... O, pięknie, pięknie. No jest tutaj wreszcie strefa francuska. Wiecie, co oznacza, przez pierwsze dni będziemy jeść sery. A tutaj e, Dawidowski, patrzcie, mm, jakiś pirenejski ser.
Dawaj go. Dawaj dziada.
Byłeś, byłeś oszołomiony?
Byłem w oszołomie. Oszołomiony jestem.
Po tych ze...
Nie, w ogóle Kuba nawet wszedł taki, Jezu, ile tu ludzi.
że na Bahamach właśnie pobijam szczyt z, zakupu sera. Kupiłam małą kostkę fety, taką niecałe dwieście gram, bo chciałam zrobić pierogi ruskie, a to jest właśnie mój przepis na to, że zamiast twarogu daję fetę. I zapłaciłam za tę fet, fetę, wiesz ile? dwadzieścia dolarów.
Wow. To były najdroższe pierogi w życiu.
A wiesz, okazało się, że ostatecznie w ogóle jej nie użyłam, tylko dałam serek wiejski do tych pierogów.
Okej.
I było tak samo dobre, bo tak naprawdę te ziemniaki, cebulka, yy, przyprawy dają ten aromacik, yy, który daje pierogi ruskie.
Dobra. Teraz już się robi poważnie. Jemy.
Yummy. Hmm?
Teoria wielkiego The Big Bang Theory, jak to mówią po angielsku ładnie. Więc e, właśnie teoria mało co się nie stała praktyką, e, bo właśnie zauważyliśmy po przyjeździe na Martynikę, że mało co nie wywaliło nam prawego bloczka e, od Genuy z dachu. No i zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Więc grubo. Ja pierdziu. Julian, Kubuś! Teraz wyciągnij mi tam, tam, tam będzie węzeł na końcu. Ósemka na końcu tego, to musisz go rozwiązać. To jest sklejenie do roboty. Tak? Leciutko mi popuść. Mhm.
Kochani, no niezły wyczyn. tysiąc czterysta sześćdziesiąt osiem mil wyszło za siedem dni bez kilku godzin, więc tak naprawdę e, prosta matematyka, ponad dwieście mil na dobę średnia, grubo. Biorąc pod uwagę, że dwa dni mieliśmy takie lightowe, gdzieś koło stu pięćdziesięciu mil, e, a dwa dni mieliśmy po prostu rekordowe, takie jakich nie pamiętam nawet. E, pamiętam tylko z pierwszej wyprawy przez Atlantyk, kiedy łódka ważyła o parę ton mniej, bo nie miała wszystkich naszych gratów i tak dalej. I wtedy faktycznie robiliśmy po dwieście pięćdziesiąt na dobę, a tym razem zrobiliśmy dwie doby pod rząd. Po prostu zrobiliśmy pięćset mil praktycznie w dwie doby, to w ogóle obłęd. Ale naj-, najniesamowitsze jest to, że po prostu płynęliśmy siedem dni. Ja sobie pamiętam takie życzenie zrobiłem, mówię, kurczę, żeby było spoko, żeby było łatwo, żeby było przyjemnie. E, no i może nie było jakoś tam totalnie lightowo, bo jednak wiało do dwudziestu, prawie do trzydziestu momentami. E, ale łódka jest niesamowita, bo może mieć tą samą konfigurację żagli praktycznie do trzydziestu węzłów. Ja oczywiście tak nie planuję. E, planuję do dwudziestu czterech, dwudziestu pięciu maksymalnie pełne żagle, szczególnie przy, przy, nie, nie przy wiatrach od, e, w nos, e, a tak było. E, więc, e, krótko, summa summarum, udało nam się przepłynąć tą wielką, jakby nie było, trasę, no prawie tysiąc pięćset mil bez paru groszy, e, na, e, tym samym zestawie żagli, nawet ich nie refując, e, i nie dość tego, e, z jednym tylko i wyłącznie zwro-, zwrotem, także na dwóch halsach, w ogóle obłęd, czyli totalnie przy minima-, minimalnym naszym nakładzie jakiegoś takiego pracy, stresu i, e, myślenia, to może bym nie powiedział, dlatego że było dużo kombinowania wokół tego, żeby właśnie obejść tam te, e, pasy burz i tak dalej, i tak dalej, ale fajnie, żeśmy to wszystko obeszli. E, no i generalnie jestem pełen podziwu dla naszego cudownego statku, który po prostu darł dziesięć węzłów z kawałkiem non-stop siedem dni, dwadzieścia cztery godziny na dobę. To jest po prostu obłęd. I właściwie strzeliła tylko jedna rzecz, o której dowiedzieliśmy się po tym, jak zakotwiczyliśmy. Więc i to nie jakoś tam grubo, naprawimy ją, nie ma problemu. A w zasadzie nie było żadnej awarii po drodze, no to już jest czad. A jednak docisnęliśmy statek do maksa praktycznie. Także szacun, kochana. Mm. <laughs>
Wreszcie na ląd!
Co?
Ten
Brzdęk. Fajnie.
really
No, dzieci są niepocieszone, bo już nie ma tutaj, jest okres huraganowy, to znaczy wszyscy popłynęli albo na górę do Stanów, albo na dół na Grenadę, więc widać, że po placyku jest pusty.
w... A ja mówiłem, że
Ja zapraszam na lody.
A może zobaczymy jakie...
tak zwany rekonesans.
Ja obiecałam lody, nie pamiętam za co, za co. A Kuba ma za, ten, obiecane dwie gałki za znalezienie cape na naszej tym,
A,
Jakiego cape?
na cape, za cape'a.
no tak. Za uratowanie naszego tyłka.
Można zajrzeć.
Można zajrzeć.
<laughs> To jest ładny mural. Jeden. W końcu jesteśmy w Santan, czyli w Świętej Annie. Dla celów informacyjnych. Przyszliśmy sobie odpocząć od dzieci, a one przyszły do nas.
Odpocząć z nami.
Odpocząć z nami. Nie ma miejsca, gdzie można uciec. Co tam mają? U? Coś tam mają. Co to tam jest? Siatka i...
No normalna siatka lobsterów.
Nie wiem, że pod nami są lobstery.
Tam jest.
Uuu.
No cztery.
No nie może to są lobstery, może kraby po prostu.
Nie.
Nie wiadomo, co tam jest, ale coś tam jest, rusza się. Podczas naszego rejsu
Jesteśmy rodziną, która od e, dziesięciu lat e, pływa po morzach i oceanach. To jest nasz dom. No i oczywiście
ktoś może się dopatrzy, bo tu był gdzieś mały link do YouTube'a.
I zniknął.
to, jest, to są takie, to są właśnie takie umowy z tymi, ze stacjami telewizyjnymi, nie?
No właśnie.
Tak.
Tak, będzie odnośnik do, do YouTube'a.
Nie no, był.
No tak, jak będziesz miał, mikro, jak będziesz, jak będziesz miał mikroskop, to znajdziesz. Nie, ale nie o tym w ogóle.
Ale poczekaj, jeśli, jeśli miałbyś wielki telewizor, to byś podszedł z lupą i byś to zobaczył. Ale to nie o to chodzi. My właśnie oglądaliśmy materiał o edukacji domowej i sobie tutaj prowadzimy z naszymi studentami dyskusję na temat szkolnictwa, edukacji.
Nie o to w ogóle chodzi. Dyskusja panelowa.
E, tak, dyskusja panelowa.
No ciekawe było to ostatnie zdanie, które chyba tak naprawdę wzbudziło tutaj całą tą dyskusję, podnieciło. To ostatnie zdanie jednego z panów dyrektorów szkoły, który na pytanie dziennikarza e, mm, No i, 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 i czy, czy, czy martwi się tym, że tyle ludzi odchodzi do edukacji domowej? Powiedział, e, jak to było dokładnie? Że
No martwi się, że tyle dzieci nie potrafi się dopasować, odnaleźć w szkole, no.
nie, nie potrafi się odnaleźć w, w, normal, w normalnej szkole.
No.
No więc we mnie się od razu wzburzyło, tak? Podwójnie, bo jedno po pierwsze to, co to znaczy normalna szkoła, tak? No dobra, rozumiem, okej, w porządku, normalna szkoła tradycyjna, w porządku, ale co, to ta, ta druga jest nienormalna? E, to po pierwsze, a po drugie jest to totalnie zepchnięcie, jakby to powiedzieć, odpowiedzialności za ten stan rzeczy, tylko i wyłącznie na uczniów, tak? A może jest w ogóle druga strona medalu pod tytułem e, Halo Ziemia, a może po prostu im się w życiu nie sprawdza ta tradycyjna, tak zwana normalna szkoła i szukają alternatyw. Jakkolwiek one mogą być dobre, złe, lepsze, gorsze, ale szukają alternatyw, tak? No ale schodząc totalnie na ziemię, to y, mam takie wrażenie, czy wrażenie, no dość, dość dużą pewność, że problem jest taki, że teraz broniąc tradycyjnej, normalnej szkoły, że normalna szkoła jest na pozycji poniekąd o, straconej na wejściu, no bo prowadzi edukację grupową. No nie może podejść do tego, nie da się podejść jedno, mm, jednostkowo do tego, indywidualnie, czyli krótko mówiąc zawsze będzie ta kwestia, że musi uśredniony być program pod grupę. Im większa grupa, tym bardziej uśredniony, no i tym bardziej indywiduum będzie się w którychś miejscach nudziło, bo na przykład pojęło coś i już siedzi. Ja wspominam dokładnie moją szkołę podstawową taką, że nudziłem się jak mops, bo coś skumałem, a później, a później było to mielone po raz drugi czy trzeci, żeby, żeby, żeby weszło wszystkim dokładnie. Coś innego, na przykład potrzebowałem więcej czasu, no i tak to było, nie? I generalnie w momencie, kiedy jest ta edukacja indywidualna, no to ta nierówność może być zupełnie zniwelowana, czyli jeżeli ktoś pojmuje szybko, no to ciach, idziemy do następnego tematu. Jak nie pojmuje, no to mielimy ten temat do skutku, dopóki ten temat nie, nie wejdzie, ale uśredniając ten cały program i tak idzie dużo szybciej, tak? I mało tego, najważniejsze jest to, bo ja miałem alergię na punkcie tego, jak ktoś marnował mi czas. Więc jeżeli siedziałem i słuchałem, dalej ją mam, tak.
To alergia dalej ci się dalej ją masz.
Mam tą niemiecką efektywność, że po prostu jak coś robimy, to róbmy to tak, żeby się działo, ale nie tak, żebyśmy siedzieli i ziewali, tak? No i chyba najgorsze jest to, jak właśnie dzieciak się demotywuje i siedzi i patrzy e, e, entą godzinę w coś, co właściwie nie przynosi mu żadnej satysfakcji, bo czuje, że nie porusza się z tym do przodu. E, no i tu jest, kurczę, właśnie ta tradycyjna szkoła jest trochę na pozycji przegranej, nie? Bo my jednak tutaj ucząc te dzieciaki, e, znaczy Ania głównie, ucząc te dzieciaki e, indywidualnie, jest w stanie szybko zmieniać prędkość w danych miejscach. Okej, to idzie szybko, dobra, ciach, ciach, załatwiliśmy, idziemy do następnego tematu, żeby, żeby to załapały.
Dobra, myślę, że trzeba to przerwać i zapytać uczniów, czy to, co tato mówił, to prawda?
No.
E,
<laughs> Kochanie.
Nie do końca zapamiętałem po prostu.
No, za długo mówił.
Trzy do końca.
Za długo mówił.
Cztery minuty już tato gada.
Przewinąć? <laughs>
<laughs> Tak czy inaczej, póki co lecimy dalej z edukacją domową. Tak.
Julciu?
Chłopaki zdali do kolejnej klasy. No.
Juluś?
A co dalej, to się okaże.
Chcesz coś powiedzieć na ten temat?
Ogólnie
Normalna szkoła nie jest taka bardziej, bardziej sensowna niż domowa, bo domowa zużywa mniej czasu, a jest bardziej korzystna, a ta dłuższa, czyli standardowa w budynku, szkoła na lądzie, jest inna i dłuższa, a też mniej korzyści z tego przynosi, bo mniej się uczysz, a dłużej, e, dużo czasu zużywasz.
No. Zgadza się.
Mhm.
I to nie jest opłacalne.
Dobrze to powiedziałeś. Dobrze, bo mamy też musisz słuchać, tak jak w szkole nauczycielki. I nie zawsze robisz też wszystko, co byś też chciał. Oczywiście jest dowolność, ale niektóre rzeczy to nie lubisz robić, powiedz.
Tak. Ale wolałbym domową. Czy.
A trzeba robić. No.
Jest dowolność, ale bez przesady.
Taki life. Ale bez przesady. <laughs> No. Dobra.
Oczywiście nieodłączną częścią tego, co dzieje się tutaj na pokładzie, jest
Domowej, czyli edukacji na łódce już właściwie sześć lat.